Radio Polonia FM. Z nami usłyszysz więcej.
Dzień dobry, witam się z Państwem serdecznie. Milena Kaluga dla Radia Polonia FM. Jesteśmy dzisiaj w Chesterfield na polskim festynie. Jest z nami dzisiaj Jacek. Powiedz, Jacku, co z nami tutaj robisz? Co tu w ogóle za zamieszanie jest? Powiedz coś więcej.
Witam serdecznie, z tej strony Jacek Grzymała, Drzewiec, Jomsborga i Storm. Także przybyłem tutaj, żeby wesprzeć naszą Polonię, Polonia Chesterfield. Także tutaj zorganizowaliśmy różne konkursy, walki dla dzieci i po prostu bawimy się świetnie, jest piękna pogoda, także no, bogowie nas wspierają, <laughs> jest super. A tak w ogóle to co? No to jestem twórcą historycznym, także uwielbiam właśnie epokę Słowian i Wikingów, także jestem słowiańskim wikingiem. No i co? Podróżujemy po świecie, tak? Bierzemy udział właśnie w różnych walkach, turniejach, tak? Robimy rzemiosło, kowalstwo artystyczne i inne fajne rzeczy. No i co? I wspieramy Polonię tutaj za granicą, tak?
Czy tak naprawdę to, co tutaj organizujesz, to jest twoje hobby, mam rozumieć?
Tak, to jest moje hobby, tak? No właśnie, ten tron też wykonałem hobbystycznie, tak jakby po godzinach, tak.
Sam. Mam rozumieć, że ty to sam zrobiłeś. Wow, niesamowite, wygląda świetnie. <laughs> Super.
No, srebrny tron, także.
Super. No, generalnie fantastyczne hobby, fantastyczny pomysł, kreatywny. Czy możemy się spodziewać jakiegoś wydarzenia w najbliższym czasie zorganizowanego przez ciebie? Jakieś występy? Czy...
Tak, jeżeli chodzi o najbliższy czas, to tak, no to tak.
I kiedy? <laughs>
No od razu właśnie zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, ponieważ w Sheffield, tam gdzie mieszkam, jest organizowany festyn Lato z Radiem, tak? Czyli 31 sierpnia. Jestem też jakby wolontariuszem Radia Polonia FM, także nasze wyjątkowe radyjko z Sheffield. Zapraszam do słuchania. No i co? No i ja tam organizuję przede wszystkim z moimi przyjaciółmi, z moimi jakby pasjonatami i Witchera, czyli robimy The Witcher Show, tak? I będzie się działo. Jest tam zaangażowanych dużo, dużo ludzi, dużo wolontariuszy. Robiliśmy już takie show wcześniej, tak? A teraz będzie jeszcze większe, jeszcze lepsze i z większą pompą. Także będzie woda, ogień i pot i krew. <laughs>
Okej, dobrze, to super. Zapowiada się fantastycznie. Dziękujemy, że podzieliłeś się z nami swoją historią. Wspaniale, że są Polacy, którzy wspierają tutaj nas i właśnie poprzez zorganizowanie takich...
Ten, tararara. Need is love. Tan, tararara. All you need is love, love, love is all you need. <laughs> Zapraszamy!
Także zapraszamy na kolejne właśnie takie wydarzenie 31 sierpnia, Lato z Radiem w Sheffield.
Sierpnia w Sheffield.
<laughs> Prosto z Chesterfield, z polskiego festynu. Milena Kaluga, Radio Polonia FM, dziękuję. I Jacek Grzymała.
Taram!
Dziękuję. <laughs>
Radio Polonia FM. Z nami usłyszysz więcej.